Kochani, oto zwiastuję wam radość wielką. Dziś w mieście Dawida narodził się nam Zbawiciel, Mesjasz Pan. A znakiem tego jest małe dzieciątko, maleńka miłość, która przychodzi do nas. Staję przed wami z wielką radością i wdzięcznością, drodzy uczniowie, wychowankowie, drodzy rodzice, nauczyciele, wszyscy pracownicy naszej szkoły. I pragnę w imieniu Salezjanów pracujących na Ku Słońcu złożyć wam najserdeczniejsze życzenia. Pragniemy życzyć wam, by te święta, które nadchodzą, były świętami pełnymi nadziei, miłości i pokoju. Byście doświadczali tego przede wszystkim w waszych rodzinach, takiego pokoju i miłości, które dotyka serca. I tak jak sobie mówimy w tym roku szkolnym, w naszym motcie, że chcemy, aby nasz umysł był otwarty i serce kochające, abyśmy byli mądrzy, piękni, to właśnie czas tych świąt, ta atmosfera jakby otwiera przestrzeń w naszym sercu, aby jeszcze bardziej tę tajemnicę zgłębić, by nasz umysł był otwarty na poznanie prawdy, która przychodzi i by nasze serce było kochające, a więc było pełne miłości miłosiernej do tych, wśród których żyjemy, z którymi pracujemy, z którymi się spotykamy. Zatem życzymy, niech te święta otwierają Was na to dobro, na piękno, na pokój, niech będą świętami pełnymi radości i miłości. Jak mówię, w Waszych rodzinach przede wszystkim, też w naszych wspólnotach, w naszym dziele salezjańskim. Niech każdy z nas doświadcza tego, czego najbardziej potrzebuje. Niech spełniają się nasze wielkie i małe marzenia i niech czynią nas naprawdę pięknymi ludźmi. Tego z całego serca w imieniu wszystkich Salezjanów Wam życzę. Dobrych, błogosławionych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku 2016. Szczęść Boże!
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się nam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. A witaj, Zbawco, za naszą dany 4000 lat dokonany. Na Ciebie, króle, prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wiedząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina, chleba i wina.